Jak oceniasz moją brodę w skali od 1 do 10? Będąc ze mną w 100% szczerym, jak oceniasz moją brodę? Ja bym sobie dał jakieś 7,5, 8 na 10, ale stary, szczerze mówiąc, nie zawsze tak było, bo zerknijmy na moje wideo sprzed pół roku. No stary, ta broda nie wygląda mi na 8 na 10. Coś jest nie tak. Jak to się stało, że moja broda teraz tak dobrze wygląda, a jakiś czas temu wyglądała dosyć średniawo? Dzisiaj o tym opowiem. Opowiem o błędach, które popełniłem. Są to dosyć niepopularne błędy. Nie widziałem, nie słyszałem, żeby ktoś o nich mówił na głos, dlatego ten odcinek jest mega interesujący. Powiem Ci coś, czego ja się nauczyłem i taki filmik chciałbym zobaczyć rok temu. Dlatego jeżeli masz brodę, musisz obejrzeć go do końca. Pierwszy błąd to pójście tylko i wyłącznie w kierunku pełnej brody, nawet jeżeli nie mamy do tego predyspozycji. Co tu dużo mówić, no niestety nie każdy z nas ma perfekcyjne geny, nie dla każdego z nas jest pełna broda. Może nam brakować czasem paru włosów, możemy być za młodzi, a mimo to widzę, że wielu mężczyzn mimo wszystko mgnie do tej pełnej brody, mimo tego, że jest sporo braków. Jest to spowodowane tym, że często jak mówimy broda, od razu mamy na myśli pełną, długą brodę. Ale jest też sporo innych typów zarostu, które możemy przeanalizować. Świetnym przykładem brody, która jest 9 na 10 minimum, a jednocześnie nie jest pełną brodą, jest broda Johnny'ego Deppa. Niestety Johnny nie może zapuścić pełnej brody, a mimo to wygląda świetnie. Nie zapuszcza tych włosów na siłę, nie stara się jakoś zakryć tego wszystkiego, tylko po prostu goli te wszystkie miejsca i zostawia sobie tylko kształt kotwicy. Często nawet zwykła kozia bródka, która jest zadbana, dobrze przystylizowana, może być lepszą opcją niż niezadbana i średnio wyglądająca pełna broda. Oczywiście ja jestem fanem pełnej brody, wygląda bardzo ładnie. Musisz mi też przyznać, że od wielu lat jest w modzie, ale niestety nie jest to dobra opcja dla każdego, a każdemu się wydaje, że jak chce zapuścić brodę, to właśnie do pełnej brody. Chciałbym, żebyś wiedział, że to nie musi być pełna broda. Znajdź taką, która najbardziej będzie do Ciebie pasowała, ale o tym za chwilę pomówimy. Żeby nie popełniać drugiego błędu w zestawieniu, potrzebujesz jedynie 20 zł. Dokładnie to 20 zł. Chodzi o używanie zwykłego kartacza, nawet najprostszego, takiego z Rossmanna za 20-25 zł. I szczerze jestem mega zdziwiony, bo cały czas widzę na internecie początkujących brodaczy, którzy piszą teksty: ej, siema, bo moja broda się bardzo kręci, co ja mam zrobić, żeby ona była prosta? I rozwiązaniem jest zwykła szczotka. Jeżeli chodzi o dbanie o brodę, kartacz jest priorytetem i jest najważniejszy. Dopiero dalej są olejki i szampony do mycia brody. Najprostszy kartacz, który polecam, jest z Rossmanna. Jest on z miękkim włosiem, jest bardzo delikatny dla naszej skóry. Jeżeli masz krótki zarost, będzie on perfekcyjny. Do dłuższego lub jeżeli szukasz czegoś twardszego, bardzo polecam Proraso, podlinkuję go poniżej. Kartacz oprócz tego, że wyprostuje nasze włosy, to jednocześnie pobudzi je do wzrostu, dlatego jest polecany dla każdego, nawet początkującego brodacza. Dodatkowo usuwa też martwy naskórek i pokazuje naszym włosom, w którym kierunku mają rosnąć. Trzeci błąd w naszym zestawieniu to tylko jedna długość brody. Już tłumaczę. Bo widzisz, gdyby twoje włosy miały tutaj 10 cm, tutaj gdzieś z tyłu na karku też 10 cm i tutaj na górze 10 cm, To wyglądałyby mega dziwnie i słabo by się układały. Dosyć podobna sytuacja jest z brodą i sam tego doświadczyłem. Będę teraz z tobą w 100% szczery. Najgorsze, co może być, to niewycieniowana broda. Cieniowanie już znasz z chodzenia do fryzjera. Polega ono na tym, że stopniowo nasze włosy stają się krótsze i bardzo ładnie to wygląda. Tak samo sytuacja wygląda z brodą. Powinno występować tutaj cieniowanie, czyli przy uchu broda powinna być najkrótsza i stopniowo powinna być dłuższa. Jest to o tyle ważne, że dzięki temu optycznie jesteśmy w stanie poszerzyć naszą twarz, dzięki czemu nie jest ona zaokrąglona. Jeżeli tutaj mamy długie włosy, które jednocześnie tutaj są długie, to niestety wtedy zbędnie zaokrągla nam to naszą twarz. Proces cieniowania możesz wykonać w domu za pomocą zwykłego trymera, ale najlepiej będzie, jeżeli zrobi to doświadczony barber. O cieniowaniu warto wspomnieć, że może on uwidocznić naszą szczękę. Kolejna rzecz jest to nieodpowiednia pielęgnacja brody. Mogę Cię teraz zaskoczyć, ale pielęgnacja brody jest ekstremalnie tania. Kupisz kartacz, masz go na parę lat. Kupisz olejek, starczy Ci minimum na pół roku. Można powiedzieć, że niczego więcej nie potrzeba, ponieważ w zależności od długości możesz potrzebować też balsamu lub szamponu do mycia brody, ale jeżeli masz brodę mojej długości, kartacz i olejek to jest wszystko, czego potrzebujesz. Pielęgnacja brody to nie tylko olejek i kartacz. Pielęgnowaniem jest też odpowiednie przycinanie jej. I to jest dla mnie absolutna zagadka, dlaczego wciąż tak wielu mężczyzn nie wygala sobie tutaj szyi. To wygląda mega dziwnie. Przypominam o najprostszej w świecie zasadzie, czyli dwa palce nad jabłkiem Adama i wszystko, co jest poniżej, usuwamy. Po prostu pozbywamy się tego. Tak samo sytuacja wygląda z włosami na policzkach. Ale zaraz sprzedam Ci swoje najnowsze triki, o których jeszcze nigdzie nie mówiłem. Ale zanim Ci pokażę, co robię z nożyczkami, zachęcam Cię do zasubskrybowania tego kanału, ponieważ dzięki temu pojawiają się nowe włosy. Naprawdę, nowe włosy rosną na brodzie. Nie wiem, jak to działa, wystarczy zasubskrybować. Wracając do tematu, bo wydaje mi się, że może to być dla Ciebie najciekawszy punkt ze wszystkich. Każda broda ma jakieś minusy, niezależnie na kogo popatrzysz, na jakiegokolwiek brodacza, coś jest nie tak z jego brodą, w większym, mniejszym stopniu coś mu nie pasuje. Ja mam przykładowo tak, że mam tutaj taki wicherek i przez to muszę trochę wyżej wygalać włosy, bo w przeciwnym razie one są pośrodku wicherka. Jak zwrócisz uwagę, mam tutaj taką czarną kropkę z włosami i to nie jest dlatego, że jej nie przyciąłem. Ja ją trymuję, ale niestety ona mimo wszystko jest widoczna. Tak samo mam po drugiej stronie, ale jest trochę mniej widoczna. Chodzi o to, że ja to miejsce, niezależnie nawet jak przytnę trymerem, to ono nie wygląda tak samo jak tutaj. Wygląda trochę inaczej. I każda broda ma jakieś dziwne miejsca, o które trzeba szczególnie zadbać. I ja polecam Ci czasem pobawić się z nożyczkami. Wiem, że jest to old school, ale one wciąż często działają lepiej niż zwykły trimmer. Już Ci pokazuję. Parę ruchów nożyczkami i ten punkt już nie jest tak widoczny jak wcześniej. Jest to o tyle ciekawe, że ja się z tym męczyłem przez miesiące. Przez lata dosłownie zastanawiałem się, co jest nie tak z tą moją brodą w tych miejscach.
I wystarczyło używać nożyczek. Dlatego jeżeli masz jakieś dziwne miejsca, polecam Ci też spróbowanie nożyczek. O tym mi chodziło, mówiąc podpunkt prawidłowa pielęgnacja. Ostatni błąd w naszym zestawieniu jest to niedopasowanie brody do fryzury. I to jest coś, co odkryłem dosłownie ostatnio, ścinając swoje długie włosy. Bo widzisz, ja teraz latam w middle parcie i jest to dosyć młodzieżowa, delikatna fryzura dla młodych mężczyzn. Dlatego jakaś dłuższa broda, ta, którą Ci wcześniej pokazywałem, ta taka dziwna, ona by tutaj kompletnie nie pasowała. Dzięki temu, że ściąłem włosy, zrozumiałem, jak ogromny potencjał drzemie w połączeniu brody razem z włosami. I przykładowo, najprostszy przykład jest taki, że kiedy Ty cieniujesz swoje boki, to tak samo spoko jest, żebyś wycieniował swoją brodę. Żeby nie było tego nagłego tutaj przeskoku, że z włosów cieniowanych nagle jest taka gruba broda, jest taka długa, wiesz? To, o czym mówiliśmy, cieniowanie. Jeżeli przykładowo masz całkowicie łysą głowę, to moim zdaniem też świetnym pomysłem jest wycieniowanie tej brody, żeby ona tutaj stopniowo wchodziła, żeby była ładnie wycieniowana. Są też kształty twarzy, do których spoko jest, żeby boki brody, te na policzkach włosy, żeby też były wycięte w połączeniu z jakąś fryzurą. Często to się widzi przykładowo w middle parcie, przykładowo w slickbacku. To jest mój plan na jesień, żeby troszeczkę przyciąć sobie brodę, zobaczyć, jak to będzie wyglądało i razem ze slickbackiem i tylko tutaj broda. I kumasz to połączenie. Może to wyglądać lepiej niż tak jak mam teraz z zarośniętymi policzkami. Jeżeli masz jakąś fryzurę, naprawdę zastanów się, czy może jesteś w stanie połączyć ją lepiej jeszcze ze swoją brodą, żeby to razem współgrało, ponieważ często jest taki naprawdę skrajny kontrast i to walczy ze sobą, że tak powiem, zamiast grać w jednej drużynie. Wydaje mi się, że opowiedziałem o wielu błędach i trzymam kciuki, żeby twoja broda nie wyglądała tak jak moja jeszcze jakiś czas temu. Dzięki temu, że ja popełniłem te błędy, stary, ty już nie musisz ich popełniać. Trzymam za ciebie kciuki, będę mega wdzięczny za to, jeżeli dasz łapkę w górę pod tym filmikiem, a także zostawisz subskrypcję, ponieważ wkrótce pojawi się jeszcze więcej materiałów o brodzie. Tymczasem widzimy się już w następnym odcinku. Na razie, trzymaj się, cześć!